Szedłem za Tobą, Panie Jezu, w hostii utajony. I tak idąc za Tobą ulicami życia, myślałem o tym, jak nie mieścisz się w Kościele, jak bardzo pragniesz z niego wychodzić, żeby brać udział w naszym codziennym życiu, w moim życiu. Śpiewamy Tobie, Pan idzie z nieba, zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Najświętsza Eucharystia jest największym skarbem, jaki mamy w Kościele. To Twoja obecność, Panie, pod postaciami chleba i wina. Prostszych znaków już nie ma. Nie można ich wymyślić. Garść mąki, kropla wina i wody, słowa kapłana i moc Ducha Świętego. I jesteś z nami, Jezu Chryste. Gdy Ciebie przyzywamy na ołtarz, to Ty przychodzisz. Co za pokora i posłuszeństwo. Możemy się Tobą karmić, Ciebie adorować, ale możemy też nie zwracać na Ciebie uwagi nawet przez całe życie. W tym świecie, który coraz bardziej laicki, świeckość jest w modzie, a świat nie zauważa tego, co jest najcenniejsze i najważniejsze. Dlatego może w nim coraz więcej niepokoju i chaosu. Możemy jednak i pragniemy, Panie, zaprosić Ciebie do naszego życia i pozwalać Ci wychodzić z Kościoła. Po każdej komunii świętej, po spowiedzi. Wtedy ja staję się monstrancją, żywym tabernakulum. Wtedy ja Ciebie noszę w sobie i mogę Cię zabrać wszędzie, gdzie idę. Do szkoły, do pracy, do urzędu miasta, do mojego domu, do rodziny.
Mogę zabrać Cię wszędzie. Wszędzie tam, gdzie nie radzę sobie, gdzie jestem samotny i zagubiony. Ale czy człowiek, który żyje z Bogiem, może być samotny? Benedykt XVI powiedział, że człowiek, który ma silną wiarę, nigdy nie jest sam. Przecież mówimy, kochani, przyjmujemy komunię, czyli zjednoczenie. Jestem człowiekiem, który nie musi iść samotnie przez życie. Idę we wspólnocie Kościoła, a przede wszystkim idę przez życie z Chrystusem, któremu podaję swoją dłoń, aby On mnie prowadził. I On mnie nigdy nie opuszcza. Nawet wtedy idzie ze mną, nawet w miejsca, gdzie miłość po błocie chodzi. Dlaczego więc Ciebie, Panie, nie widać na ulicach naszego miasta, w naszych urzędach, w naszych rodzinach? Gdzie Ty jesteś? Dlaczego nie roznosimy Twojej obecności, dokądkolwiek idziemy? Czy ludzki strach, lęk? Czy może za mało Ciebie w nas? To pewnie nie jest problem Twojej obecności, ale mojej wiary. Wynoszę Cię z kościoła, ale nikt Cię nie rozpoznaje we mnie. Może ja Cię przysłaniam. Nie staję się widzialnym znakiem niewidzialnego Boga. A może uczestnicząc w tajemnicy przeistoczenia, nie pozwalam, aby to przeistoczenie dokonało się we mnie. Jeszcze tyle mnie dzieli od Ciebie i od Twojej miłości. Może jeszcze wszystkie mury nie są zburzone, wszystkie przepaści zasypane. Może jeszcze jakiś grzech, który dzieli mnie od Ciebie i nie pozwala zobaczyć Twojej miłości. Oby to przeistoczenie dokonało się we mnie, w moim sercu, abym mógł uwielbiać Twoją sakramentalną obecność. Kiedy pozwalam Tobie mieszkać we mnie, to już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. I On czyni ten największy cud, że staje się nowym człowiekiem. Jeśli zaproszę Go do swojego serca, do swojego życia, będę promieniował Bogiem.
A dzisiejsza uroczystość Najświętszego Ciała i Najdroższej Krwi uświadamia nam, drodzy bracia i siostry, w tym roku eucharystycznym, kiedy pochylamy się nad wielką tajemnicą naszej wiary, że właśnie trzeba nam wyjść nie tylko w procesję Bożego Ciała, nie tylko dzisiaj, ale każdego dnia z Chrystusem w naszych sercach, abyśmy Go zanieśli w ten dzisiejszy świat, który jest głodny Boga, który tak naprawdę Go szuka, ale nie może jeszcze Go odnaleźć, albo Go odrzucił, zamknął drzwi swojego wnętrza na Jego obecność. My mamy być świadkami Eucharystii. Tę obecność Chrystusa mamy zanieść drugiemu człowiekowi, który potrzebuje życia, tak jak chleba. Kto spożywa moje ciało, kto spożywa moją krew, ma życie wieczne. Trwa we mnie, a ja w nim. Wtedy dopiero człowiek w pełni prawdziwie żyje. I tego życia dzisiaj potrzeba światu. Potrzeba naszym środowiskom, w którym żyjemy. I my przez naszą gorliwość, pobożność eucharystyczną mamy to czynić. To jest wymagające, bo styl życia, sposób mojego postępowania, hierarchia wartości musi prowadzić do świętości mojego wnętrza, abym był godny przyjąć ten chleb życia, abym nie był umarły, ale miał w sobie życie. Rzymski żołnierz, który wdarł się do każdej naszej mszy świętej, daje nam świadectwo i pokazuje, czym jest prawdziwa wiara. Dostrzeżeniem świętości i mocy Boga, a z drugiej strony niegodności człowieka. Ale tu właśnie rozpoczyna się świętość, aby z całym swoim życiem do Chrystusa przyjść i w szczerości swojego serca oddać Mu swoją przyszłość. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a wszystko zmieni się w moim życiu, w mojej rodzinie, w moim mieście. Aby każdy człowiek, który dziś mnie spotka, spotkał Ciebie, Panie.
Zostań więc z nami, abyśmy potrafili pokazać, że Ty istniejesz, żebyśmy potrafili drugiego człowieka do Twojej miłości przyprowadzić. Boże miłości, nieskończenie nas miłujący i godny nieskończonej miłości z naszej strony. Czy jest jeszcze coś więcej nad to, co uczyniłeś, aby zdobyć naszą miłość? Nie wystarczyło Ci oddać za nas krwi w straszliwych udrękach. Nie wystarczyła Ci śmierć i to na drzewie krzyża przeznaczonym dla największych złoczyńców. Stałeś się pokarmem, jakże delikatnym i subtelnym. Stałeś się chlebem, aby zjednoczyć się z każdym z nas. Powiedz mi, powtarzam, czy można wymyślić coś więcej, aby zdobyć naszą miłość? Jakże jesteśmy nieszczęśliwi, jeżeli Cię w tym życiu nie pokochamy. Jezu mój, nie chcę żyć bez miłowania Ciebie. I to bardzo gorąco. Jakże mi przykro, że Ciebie obrażałem. Żałuję tak bardzo, że chciałbym umrzeć z bólu. Kocham Cię ponad wszystko, bardziej niż samego siebie. Jezu mój, Jezu mój, nie chcę od Ciebie niczego innego, jak tylko Ciebie samego. Teraz, gdy mnie pociągnąłeś do swojej miłości, zostawiam wszystko, z wszystkiego rezygnuję. Ciebie tylko obejmuję, Ciebie potrzebuję, bo tylko Ty mi wystarczasz. To jest modlitwa świętego Alfonsa Marii Liguori, który rzeczywiście umiłował Chrystusa. I niech jego modlitwa również wzmacnia naszą miłość do Chrystusa i pragnienie Chrystusa Eucharystycznego. Amen.